Witam w programie Stream Nation na antenie stacji Gametoon. Ja jestem Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Wiedźmin trzy Dziki Gon, gdzie też ostatnio wybraliśmy się do Velen w poszukiwaniu Czerwonego Barona, ponieważ to on ma mieć jakieś informacje na temat tego, gdzie aktualnie znajduje się Ciri. Czy tak jest? I czy ta droga będzie rzeczywiście taka prosta, jak się wydaje? Przekonamy się już w dzisiejszym odcinku, a więc zapraszam! No, małe modły do płotki, niczym do Passata w dieslu przy minus trzydzieści, ale tak, żeby ruszyła, żeby dzisiaj dobrze nam służyła. Pędzimy chociaż, nim wybierzemy się jeszcze do Barona. Jedno miejsce. Ubiję jak psa, zgnilca, już wsiadamy tutaj, pomożemy.
Jakiś do pan się trafił.
Wow! Oj, moment, on będzie wybuchał. Już pamiętam, jak to działało. Siema!
Kurwa, jak nie kapłani, to trupojady. Wyjeżdżam z tego przeklętego miejsca.
Kapłani?
Umówiliśmy się jak zwykle, ale na większą dostawę. Myślałem, taki dobry klient, a on na nas z kosą.
O proszę, bo właśnie, wykonujemy jeszcze misję dla kapłana Wiecznego Ognia.
Cały czas mówimy o kapłanie Wiecznego Ognia?
No raczej, tym buraczkowym chujom nie można ufać. Zamawiał fisstech prima sort. Trzy razy wszystko było w porządku. A za czwartym jego ludzie rzucili się na nas z nożami. Chcieli nas wygryźć z interesu. Mnie zepchnęli do dołu, między trupy. Pewnie myśleli, że gule załatwią resztę.
Dla pewności kapłan wynajął Wiedźmina, żeby spalić zwłoki i zatrzeć ślady.
Wiedźmina? Ciebie znaczy? No i co teraz?
Nic. Zapalenie żywych mi nie płaci.
A więc prawdę mówili. Mutanty, nie mutanty, ale swój kodeks mają. A dzięki, Wiedźminie.
No, ale chyba będziemy mieli z kimś do pogadania. Ty, a ten fisstech to w którym wozie leży? Bo byśmy wzięli coś na dalszą drogę.
Teraz wystarczy użyć igni.
No dobrze, ale obiecaliśmy wykonać zadanie. Kolego, odejdź, bo to jest dość potężny znak. I to wszystko. Pomożemy mu?
Psa.
Widzę, że nie lada problemy tutaj spotkały naszego kumpla. Tylko co dziwne, do kapłana jakoś nam wyjątkowo nie po drodze w stosunku do tego, co miało być do barona. Więc może przenieśmy się bliżej kolegi, bo nie ukrywam, że mam ambitne plany co do tego, co dzisiaj mielibyśmy zrobić. Hmm, czyżby to była ta miejscówka kapłana? Trzeba przyznać, że gość ma gust.
Strasznie wysokie to cło.
No dobrze, glejty wjazdowe, czyli jednak nie to.
Ale to wy podróżnych przepuszczacie.
Ale wygląda na to, że będziemy jeszcze wracać w te okolice. Panie kapłanie, bo my tak z dobroci serca tutaj podchodziliśmy, a okazuje się, że hmm, No chyba nie do końca tak wyglądało, jak pan kapłan nam wcześniej powiedział.
I jak tam, Wiedźminie? Zadanie wykonane?
Ano wykonane. Tylko czemu nikt wcześniej nie spalił zwłok?
Czemu dopiero teraz kapłani Wiecznego Ognia zainteresowali się losem poległych?
Kościół Wiecznego Ognia troszczy się przede wszystkim o żywych. Nie masz pojęcia, ile mieliśmy pracy po bitwie. Trzeba było zaopiekować się rannymi, zapewnić wsparcie duchowe uchodźcom, wygłosić nauki, zebrać datki.
Całe szczęście, że byliście na miejscu.
No, chociaż ktoś to docenił.
Zająłem się grobami. To było interesujące zlecenie. Pewien trup okazał się całkiem żywy i całkiem rozmowny.
Co masz na myśli?
Jednemu z handlarzy fistechem udało się przeżyć i opowiedział mi bardzo ciekawą historię.
Uuu, hmm. Chętnie ją od ciebie wykupię. Na wyłączność.
Nie bierzemy łapówek. Jeszcze tak tu publicznie.
Można mnie wynająć, ale nie kupić.
Cóż, tak czy inaczej, najtaniej będzie cię zabić. Bierzcie go! To Wiedźmin, ale we trzech przecież damy mu radę!
To ty też walczysz? No to cyk, kapłanie! O, szybko poszło z nim. Jeszcze kogoś bym tak na kawałki pokroił, żeby był ładny widok na to wszystko. Ha! Coś ty myślał. Tylko najgorzej, że teraz chyba za bardzo z kapłanem nie pogadamy. No dobra. Jakoś inaczej to nadrobimy. Zastanawia mnie... Mm, o, no proszę, dwieście koron, czyli zapłacił. Zastanawia mnie, jakie to będzie miało skutki. Może rzeczywiście wypadało się dogadać z panem kapłanem? Ale cóż, chodź płotka, nic tu po nas. Nie ma już zleceniodawcy. Więc myślę, że inaczej sobie poradzimy z tymi problemami. Najtaniej. Wrócimy, no teraz nas stać na taki glejt. Trzeba przyznać, że się nieźle tutaj miejscowi bawią, ale nikt nas nie wołał. My za to mamy kogoś jeszcze tutaj do spotkania i to zakładam, że skoro baron, to jakoś ciekawie nas powita, tak to liczę na wiele. A co z tego wyjdzie? Zobaczymy na miejscu. Też wszystko wskazuje na to, że jadąc na płotce... O! Kolejne zadanie! Jadąc na płotce, to, to da radę to jakoś w miarę sprawnie jeszcze dziś zaliczyć. Hmm. Trochę się nie dziwię, dlaczego to Velen stało się ziemią niczyją. I nie ma komu się zaopiekować tymi biednymi ludźmi. Ale za to jesteśmy chyba w karczmie?
Nie zdążysz jej odprowadzić.
Nie oddam jej!
Znowu karczma?
Nie oddam!
Jak usłyszą, że kwiczy, i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
To ją zarżnę i schowam pod łożem, a nie oddam cubetom.
No dobrze.
Dobrze, ja nie przysypię.
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd. Otworzę ci tylne drzwi.
To nie w naszym stylu. Goście?
Nieproszeni goście? Co to za jedni?
Karczmarzu, wódki! A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Napijmy się może.
Stawiam kolejkę.
Bo co?
Bo mam pieniądze. Stać mnie.
Nie piję z obcymi.
Jedna kolejka i już nie będę obcy, a potem każdy pójdzie w swoją stronę.
Która to jest twoja strona?
Novigrad?
Jestem w drodze do Novigradu.
Miasto kurew.
No to zdrowie.
Za pomyślność moją i waszą.
Do dna!
Jeśli chcecie odpocząć w moim zajeździe, panie, to chodźcie za mną. Pokażę wam ławę.
Chodzę do chałupy, a tam stoi wsiok ze swoim synem. Coś ładny pachołek, myślę sobie. Córkę pewnie ukrył.
Zawsze je zdążą pochować, kurwie syny.
Dureń myślał, że mnie przechytrzył.
A nie?
Zerżnąłem gówniarza, aż mu jucha z nosa poszła. To się stary musiał zdziwić.
No cóż, nie wiedzieliśmy, z kim pijemy, zanim to wszystko się zaczęło, ale przynajmniej pan karczmarz powinien być zadowolony.
Dzięki, panie, żeście nie wszczęli burdy z tymi ordyńcami.
Nie wtrącam się w nie swoje sprawy.
Chcecie się, panie, zatrzymać w moim zajeździe?
Nie.
A, a.
Chcę tylko wiedzieć, gdzie jest Hendrik.
Mieszka we wsi Wrzosowa.
Nie wiem, gdzie jest wieś Wrzosowa.
Za wzgórzem. O świcie jakaś łuna stamtąd biła. Może ją cesarscy najechali, nie wiem.
Coś więcej na ten temat?
Jest coś jeszcze, co możesz powiedzieć mi o tym Hendriku?
Dziwny to człowiek. Przyszedł nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Przygruchał sobie jedną wdowę, co jej męża zadźgali dla pajdy chleba i zamieszkał z nią.
Ludzie barona nie lubią obcych.
Nie wchodzi im w drogę. Zawsze wie, kiedy się zjawią. I zawsze gdzieś znika.
Dzięki, karczmarzu.
Wiemy, gdzie jechać. Może masz karty do Gwinta na sprzedaż?
Witajcie.
Witajcie. O, i możemy jeszcze obgadać barona za plecami.
Czemu barona nazywają krwawym? Opowiadaj.
Kiedyś, jak jeszcze był żołnierzem, kazali mu zająć farbiarnię, w której skryli się czarni. Inny by pewnie zaczekał, aż głód ich wypędzi, ale baron <laughs> to porywczy człowiek, więc zaatakował od razu. Czarni poddali się i baron wziął ich żywcem. Ale ktoś z jego ludzi rozwalił balię z czerwonymi barwnikami i wszystko do rzeki się wylało. Potem ludzie gadali, że rzeka spłynęła krwią, że baron wszystkich wyrżnął. <laughs> Odtąd mówili na niego krwawy.
Ironia losu.
No, tydzień wcześniej w Małym Ostrowie baron kazał wyrżnąć wszystkich, ale o tym mało kto słyszał.
No, to się porobiło w okolicy?
Baron nie pochodzi stąd, prawda?
Temerczyk, ale nie stąd. Mówią, że zdezerterował. Któregoś dnia zjawił się tu ze swoimi niedobitkami. Ponoć mieli dość tułaczki. Zajął kasztel po dziedzicu i został panem na Wrońcach. Ja myślę, że jak czarni na dobre zapanują, to mu Wrońce zostawią i zostanie prawdziwym baronem.
Zobaczymy. Przy czym, no nie wiem, czy bym się napił. Znaczy, napiłbym się, nie, nie gardzę, ale tak naprawdę kupiłbym kartę do Gwinta.
Napiłbym się czegoś. Pokaż, co tam macie.
A ma takowe, co więcej, ma nawet jakąś specjalną kartę za pięćdziesiąt. Dowódcę. Dobra, dowód, dowódcę. Wykorzystamy go przy wódce i, i mamy to, co chcielibyśmy, reszta nas nie interesuje. No a handel jeszcze to przyjdziemy. Bywaj.
Dzięki. Bywaj.
Lecimy zobaczyć, co tam słychać. Tak, kolejny ślad. Kolejne sześćset kroków. Choć trzeba przyznać, koń trochę nie nasz. Trzeba przyznać, że tak trochę nie po drodze nam, tak?
Kolejne misje, może weźmy jeszcze o... Brat mój rodzony, Mikkel, zaginął. Kto go odnajdzie i całego przyprowadzi, albo chociaż dowie się, jaki los go spotkał, temu koron nie pożałuje. A i dobre słowo baronowi na jego temat szepnę. Znajdziecie mnie podle karczmy na rozstajach. To gdzieś tu? To może warto by było w takim razie do Mikela ruszyć, śledź zadanie. Oj. No dobrze, do Mikela jeszcze będzie, będzie czas powrócić ten znaczek, jaki tu widzimy niżej, oznacza mniej więcej tyle, że nie warto się spieszyć z pewnymi zadaniami.
Odpocznij.
Zostawić się na później. Można. A my za to, jak rozumiem, lecimy w okolice tutaj, więc spotkajmy się gdzieś pod wjazdem, jak pogoda nieco ładniejsza będzie. No dobra, a jednak nieco przestrzeliłem się z celem naszej podróży, ponieważ wybieramy się tu, w okolice małej wioseczki, nad którą zeszłej nocy, podobno, unosiła się dziwna łuna światła. Czyżby siechnice?
Hmm, zupełnie inne powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy.
Czyżby pomidory?
I tam mgła.
O kolego, może pomożemy? O! Wow! Przeciwnik, przy którym warto by było czasem zrobić unik, jak rozumiem. No bestyjo. A teraz pogadajmy. Co to robisz, panie?
Precz stąd! Trzymaj się ode mnie z daleka, kimkolwiek jesteś! Precz!
Spokojnie, już po wszystkim.
Tak, po wszystkim, ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę.
Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi.
Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie. Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć.
Co się stało?
Co się tu stało? Mów po kolei.
Zabrali ich. Zabrali wszystkich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie, dziwne, bo nawet żab nie słychać.
Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy. Hendrik krzyczał, potem błagał, na koniec już tylko jęczał. Długo nie zabawili, a wieś zamarzła jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój.
I wiosnę na swym sercu, ale... Hmm... Spóźniliśmy się. Ciekawe, czy jakbyśmy skorzystali jednak z propozycji Yen. Portal. I przybyli tu pięć dni wcześniej. Jakby się to zakończyło?
Torturowali go. Może coś przeoczyli.
Warto go przepytać.
Przeszukam mu kieszenie. Sztywne jak mokre gacie suszone na mrozie.
Kaftanik?
Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza, zimny jak lód. Nic tu nie ma.
Są też ciepłe lody.
Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza.
Pytanie tylko do czego? Czy to coś ważnego?
Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać.
No proszę, użyj. O, chyba nie jest aż tak głęboko. Ale dziwne, że Dziki Gon by nie trafił na te miejsca. Zaginiona Tamara, córka krwawego barona, mogła zostać uprowadzona. Za jej odnalezienie lub informację o miejscu pobytu czyka, czeka wysoka nagroda. Hmm. Ale rozumiem, że to dalej nie to. O!
Kosztowności zostawione bez żadnych zabezpieczeń. Wariat albo... Hmm.
Że dla niego to tyle co nic. No dobrze, zmysły. Powiedzcie, co tu jeszcze zostało, bo rozumiem, że to nie tylko po tę koronę przybyliśmy w te okolice.
Hmm, ciekawe.
Coś istotnego.
Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie. Ciekawe tytuły notatek.
Poszukiwana.
Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi.
Brzmi jak Ciri. Pijany wieprz? Je, tri, um, krwawy baron.
Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu. Powód nieznany. Porozmawiać z baronem.
Możemy to nadrobić.
Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje.
Trzeba przyznać, że no, gość miał łeb na karku. Wszystkie poszlaki wydają się być całkiem, całkiem dobre. Konieczna ostrożność?
Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak.
No to czas podsumować.
Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma. Zaraza.
Jedna i, i druga osoba wydaje się być całkiem sympatyczna. Ale wyjdźmy stąd. Otrzymano doświadczenie. W ogóle dziwne, bo zrobiliśmy tyle rzeczy, a jeszcze trochę nam brakuje do kolejnego poziomu. No dobrze, ale wraz z tą piękną melodią myślę, że możemy zrobić sobie przerwę i w drogę, już typowo w drogę do Barona, wybierzemy się w kolejnym odcinku. A tymczasem przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone dziś chwile. Zapraszam na kolejne w następnych odcinkach. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej!